Nie zrobiliśmy wczoraj min w ogóle do miniaturek. Zróbmy to na początku.
Ale jesteśmy w innych ciuchach.
Nie, zróbmy do, te, do tego odcinka, żeby nie zapomnieć.
<laughs> A nie wiem, o czym jest odcinek, bo tam przynajmniej udawaliśmy.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypier...
Mati, nie przejmuj się, <laughs> jakby nie reaguj na to, co się dzieje.
No co ty robisz? Co ty robisz? No co ty robisz?
Nie, bo Mati to da, stary.
Dokładnie tak chciałem zrobić.
Jakieś miny, jakieś...
Ale jest taki... Ale kurwa, wiesz, co ci powiem? Po pierwsze, ja wiem, gdzie Mati mieszka.
Grozisz mi?
Skąd ty wiesz, gdzie Mati mieszka?
Bo mam wtyki w pisie.
Ja mówię, co ty pierdolisz?
To są taśmy paciorka?
No ja mu mówię wtedy, stary, nie, nie musisz...
Ja mówię wtedy...
Oni za tą miskę ryżu sobie...
Nie, ja mówię, zrób bardziej żółtą tą mordę.
A ja mówię.
Mówię, ty to lubisz, co to jest. Mówię, lub, mówię, mówię.
A nie, Powiedziałeś Daniel
A, Daniel Podsiadło. Daniel Podsiadło, powiedziałem Daniel Podsiadło, ale mam teraz przepierdolone.
No jak sam skurwysyński skurwysynek.
Dupa boli.
Dupsko boli.
Kiedy się doczekam, Karol, naprawdę, jak ci tak Jak się krzesło zepsują, będę musiał je wyrzucić do tych wielkogabarytowych, jak przyjadą kiedyś.
Innych foteli? Mnie wkurwia, że one się mogą zepsuć.
siedemnastego października jest wywóz wielkogabarytowych. Czy państwo coś chcieliby oddać? A ja tak, tak!
Halo, policja?
To! Proszę poczekać! Proszę poczekać!
Drodzy państwo, czy mogę temat z maili?
Tak.
Bo...
Janusz.
Janusz.
Cicho.
Do pracy, chłopie.
Nie no, Mati nie wie, bo Mati to używał w filmiku chyba, że ja nie widziałem w ogóle, nie widziałem tego filmiku, oglądaliśmy go we wtorek chyba. Cicho! Cicho!
Ja mówię.
Cicho, Janusz.
Zamknij się, człowieku.
Wczoraj w sumie był trochę poważny odcinek, ale dziś też na podstawie kilku maili bym e, nawiązał.
Przedłużyłem skrzynkę płatność, mamy sto giga dalej. Możecie wysyłać maile.
<laughs> Możecie wysłać maile.
Duże załączniki.
Poprosiliśmy, ażeby napisali do nas ci, którzy chcą coś wygrać. Proszę cię, wybierz kogoś z tych, którzy chcieli coś wygrać.
Tak naprawdę to nie.
W zeszłym tygodniu zrobiliśmy w bodaj czwartkowym odcinku, nawet na pewno w czwartkowym odcinku, taki temat, gdzie rozmawialiśmy o tym, że jest badanie w Stanach Zjednoczonych, na podstawie którego dowiedzieliśmy się, że młodzi ludzie, młodzi mężczyźni mają problem z podbijaniem, z podrywaniem, z wchodzeniem w relacje.
Mają problem z podbijaniem. Tak, Z, z, z
I mimo iż odcinek ten ukazał się w czwartek, czyli wczoraj jak my nagrywamy, to od wczoraj, już wczoraj wieczorem jak patrzyłem w skrzynkę mailową, sporo maili w ogóle, gdzie uzewnętrznialiście się, jeżeli chodzi o wasze przejścia na tym takim w cudzysłowie rynku matrymonialnym i powiem ci, różowo nie jest.
Co nie jest różowo.
Każda historia jest inna, więc to trzeba by każdy ten mail przeczytać i przeanalizować, więc moglibyśmy tu siedzieć godzinami. I tego tu nie zrobimy. Jakie miałem, miałem odczucia czytając te maile, to to, że jest dużo smutku, niepewności i, i na podstawie na przykład pojedynczego spotkania nieudanego z kimś, osoby trzymają to w sobie i postanawiają nie wchodzić, czy nie próbować kolejnych relacji.
Odczucia jest Mhm. Mówimy tu po obu stronach?
Więcej mam mężczyzn, ale są, mężczy- są maile też od dziewczyn. Mam tutaj mail od Agnieszki. Agnieszka się identyfikuje jako osoba, która jest heteroseksualna i generalnie wchodzi w różne relacje, krótsze i dłuższe, więc ma doświadczenie, więc ma też jakiś tam ogląd i próbę facetów, z którymi się spotykała. I teraz do maila.
Proszę o
maila. Częstym schematem, który się pojawia, jest lęk przed zaangażowaniem się wynikającym z przeszłych traum. Schemat, który zaobserwowałam, jest bardzo prosty. Zwracamy na siebie uwagę, idziemy na kilka randek, koniec. Umawiałam się z mężczyznami z R P A, Kanady, Portugalii, Ameryki, Polski. W liceum byłam ze Ślązakiem, bo urodziłam się w Bytomiu, tinderowałam. Raz mężczyzna w Barcelonie zagadał do mnie po prostu na ulicy, kulturalnie przedstawił siebie i swoje intencje. Spotkaliśmy się kilka razy i jesteśmy w kontakcie do dzisiaj, ale on mieszka w Kapsztadzie. Często te randki nawet jeszcze, nawet nie są jeszcze randkami, tylko przed randkami. To jest w ogóle...
Co to jest przedrandka?
No już Agnieszka tłumaczy. Randka jest dla mnie zdefiniowanym spotkaniem, gdzie dwie osoby wyrażają chęć wspólnego poznania e, siebie z nacechowaniem romantycznym.
Casting.
Nauczyłam się rozpoznać w sobie, w którym momencie chęć podążania za uczuciem jest silniejsza od uczucia chęci poznania kogoś, budowania jakiegoś fundamentu pod relację. Feedbackiem, który słyszę cały czas, jest: Agata, Aga, jesteś cool, ale ja nie szukam niczego poważnego. I ja mam takie, ja je typie, to po co tracisz mój i swój czas? Był moment, że właśnie wikłałam się w takie situationships i tkwiłam w nadziei, że coś się zmieni. Teraz, kiedy zwęszę czerwoną flagę, od razu, od razu odwracam się i kulturalnie żegnam.
To jest trudne, nie? W sensie, bo jednocześnie nie możesz nikogo od razu na samym wstępie zapytać, czy szukasz czegoś poważniejszego. Chociaż nie, no bo może ktoś tak ma zdefiniowane, że tak samo jak ona właśnie. Że jak już, że jak już, no właśnie, że jak już idę na randkę, no to, no nie wiem, wtedy sobie mów, mówią, że ej, my sobie mówimy teraz wprost, że jeśli, jeśli miałoby to iść dalej, na przykład druga, trzecia, ten, no to po to, żeby na czwartej się nie kończyło.
Ona już to ma. Ewidentnie, tak. Nie wiem, stary. Nie wiem, nie wiem. Pewnie to jest zależy. Mhm. Mhm.
No bo rozumiem, że z tym jest kłopot, że na czwartej się kończy, nie? Na idziemy kilka randek i potem...
Tak, tak, tak. Generalnie tak, że po prostu ludzie się spotykają po to, żeby się spotkać, czyli... A to ma sens.
Ile ma lat? Ile ma lat, Aga?
A nie wiem, trzydzieści.
trzydzieści. trzydziestoletnią urodziny miała.
Ciekawe, że dostał jakiś medal za bieg przełajowy.
Trzydziestoletnie urodziny, czyli masz trzydzieści lat.
Trzydziestoletnie urodziny, to są moje ulubione urodziny. Są ludzie, którzy są singlami albo są w relacjach nieformalnych, ale nie mają stałego związku.
Mhm.
Czyli jako, że jesteśmy istotami społecznymi, chcą się spotykać, nie?
Mhm.
Czyli brakuje im tego.
Brakuje im tego.
Czyli na przykład przez aplikacje randkowe spotykają się, ale to, co Aga pisze, to, że często spotyka się z sytuacją, w której facet po prostu chciał się trochę pospotykać, może chciał też uprawiać seks, ale generalnie nie szukał na dłużej czegoś.
Na dłużej.
Czyli chciał po prostu osoby, z którą spotka się parę razy, pójdzie do kina, pójdzie do restauracji, porucha się, będzie fajnie i będzie w takiej forma, na takiej zasadzie jesteśmy dla siebie, żeby sobie trochę pogadać, jesteśmy na, dla siebie, żeby się czasem ze sobą przespać i zaspokoić swoją potrzebę seksualną, ale nie jesteśmy parą. I Agacie to przeszkadza. I to jest trochę dla mnie esencja tego maila. Przejdźmy do facetów.
Proszę o...
Facetów. Michał pisze tak. Michał, a, Michał z kolei zwraca uwagę, mam trochę dystans do tego maila, ale jednak go przeczytam, bo uważam, że to też jest ciekawy wątek. Zerknijcie sobie na badania testosteronu u mężczyzn, które były prowadzone na przestrzeni bodajże ostatnich kilkudziesięciu lat.
Słyszałem, że spadł.
Hormon ten u dzisiejszego dwudziestolatka jest drastycznie niższy niż u dwudziestolatka na przykład w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku.
Mhm. Słyszałem.
Spowodowane jest to przede wszystkim tragicznym stylem życia, ciągłe siedzenie, fast foody, brak ruchu wysiłku, toksycznym otoczeniem, przebodźcowanie i tak dalej.
To... Mhm.
Pośrednio również tragicznej jakości jedzeniem, nawet tym nieprzetworzonym, które powoli skutecznie wpływa na ogólny stan zdrowia. Czemu o tym mówię? Na takie kwestie jak strach przed ryzykiem, w tym przypadku ryzykiem odrzucenia bądź zbłaźnienia się, bądź też brakiem zainteresowania płcią przeciwną, wpływa w dużej mierze właśnie niski poziom testosteronu.
Mm.
Zaryzykuję stwierdzenie, że to nawet główna przyczyna obecnego stanu męskości na świecie.
Czyli to... Mhm. Mhm. Czyli testosteron wpływa na to, jakie ryzyko jesteś gotowy podjąć? Że jesteś taki waleczny?
No tak.
Okej.
No i dobre.
Niektórzy powiedzą nawet, że z męskością obecnie się walczy i wskazuje jako coś złego, aniżeli godnego pochwały. Moim zdaniem częściowo jest to prawda. Moje spostrzeżenia są takie, że czasami pojęcie toksycznej męskości jest Po prostu u niektórych osób z nią walczącą zbyt szerokie i dochodzi do tak zwanego wylania dziecka z kąpielą. Biorąc powyższe pod uwagę, osłabieni przez toksyczne realia, w których żyjemy, złe, antyzdrowotne wybory życiowe oraz niejednokrotnie stłumieni wpajanym nam obrazem toksycznej męskości, zamykamy się w domu, stajemy się nijacy, tracimy charakter, nitujemy, zamieniamy się w inceli.
Czyli e, ogólnie moja wczorajsza... Wczoraj byłem w Coca-Coli, tak?
Mhm. Gdzie Coca-Cola?
Moja... Ja tego nie znałem, Karol musiał.
Gdzie Coca-Cola?
Mi się gdzie Coca-Cola kojarzyło zawsze tylko z Najmanem.
Macie tą kolkę jeszcze?
Tak, tak. Nie no, to macie, to macie tego, macie tę kolkę jeszcze, to w ogóle jakby ton jest inny, wymowa.
Macie tą kolkę jeszcze? Ale to sam, ale...
No nie no, Coca-Cola!
No ale przekaz ten sam, gdzie Coca-Cola?
Ale Najman chciał pić kolkę do pizzy, którą zajadał w Hejt Parku sauté, znaczy samą kolkę.
Picki, tak, tak.
Nie.
A Kononowicz chyba chciał Coca-Cola do Grantsa, który stał tam na stole.
Ale czyli, czyli, czyli jak no ogólnie niezdrowe jedzenie obniża mi testosteron, tak też?
Różnica. <laughs> Jezu, widzę, że się tam, widzę, że to jest ten wątek. To jest, chodzi, trzeba holis, holistycznie.
Bo ja nie wiem, jaki ja mam, czy ja mam wysoki, ja mam średni, kurwa, jakbyś popatrzył na mnie, to jaki ja mam? Średni?
Holistycznie trzeba na to patrzeć.
Ja bym chciał być średni, bo każda przesada w każdą stronę jest za, niezdrowa.
Ja rozumiem, ja rozumiem. Ja, rozumiem. Ja myślę, że na to trzeba patrzeć holistycznie. To nie jest tak, że jeden burger więcej... Yy, z...
Badania testosteronu. Gdzieś to zmienia.
Bo ja miałem ostatnio robione badania w ogóle przecież. Pewnie miałem.
O, weź sprawdź!
Proszę cię.
No to Karolina. A z...
Nie, to jest pies. To jest ramena, badanie krwi.
Aha.
<laughs> Proszę nie podglądać ram... badań krwi ramena.
Jest.
Jest.
Ja wam państwu tylko powiem, min max, min jest dwa cztery dziewięć, max jest osiem trzy sześć, Kara ma siedem cztery osiem, czyli
I co? Jest ta kurwa!
do spodu.
Na grubo do spodu.
<laughs> Czekaj, czekaj, Mati!
Uhuhu! Co ja widzę, widzowie?
Czyli dobrze, że nie ponad stan, bo to było niezdrowe, ale jest przy...
No ciągle z erekcją, ciągle z pałą stojącą chodzi niedobrze.
Ale jest przy...
U mnie testosteron jest w normie.
Ale testosteron nie wpływa na erekcję.
Jak nie, kurwa?
Ale jest przy górnej granicy.
Ale co? Ale kurwa prawie...
Męski narząd płciowy.
A chcesz się dowiedzieć, jaki mam przejrzystość moczu? Więc jest przejrzysty,
No i dobry gość.
Jasno-żółte.
jasno-żółty, ciężar właściwy mojego moczu jest...
Czego?
Moczu. To, to jest moczu badanie, to jest moczu, tak.
Moczu. A to jest tylko mocz.
tak. A kału też chcesz? Czy...
<laughs> Masz?
<laughs> Nie, kału chyba nie robię. <laughs>
A coś z tych przekrojowych tych e, ci wyszło?
No. Od lat, ale od lat mi wychodzi cholesterol zawsze leciutko ponad normą.
Cholesterol? Naprawdę? Musisz o margarynę wcinać, omega trzy.
Nie ze mną te numery, trener. Ależ
Kocham tłuszczyk, masło, nie mogę, ja muszę tego.
Ale margaryna jest tłusta.
Nienawidzę margaryny smaku, tylko masło się liczy w życiu.
A masmix? Miks masła i margaryny.
Wolę, serio? Wolę k***a nie jeść, jak mam jeść masmix.
Masło... Masmix jest fajny, bo jest słony trochę.
Nie jest dobry masmix, żadne takie niedobre.
My całe, my na, na udzieli całe życie kupowaliśmy masmix.
Nienawidzę. Mas, tylko masło się liczy w życiu i koniec, a nie jakieś podróbki.
Masmix wyciąga z lodówki i się kurwa smaruje, a to gówno, kurwa, klocek kurwa, kamienia i potem, ja nie wiem, my, my, niby z Monem jesteśmy tak dograni, że czasem wpadamy na ten sam pomysł w tym samym momencie i, i sobie wtedy wpadamy i robimy, o, powinniśmy ze sobą być i tak dalej, ale że <laughs> ale czasem po prostu mamy tak różne zdania, że ona uwielbia masło to takie twarde z lodówy, tak, a ja mówię, ja nie mogę tego kroić i potem jak wiesz, próbuję to, no wiem, ale to
Nie, masło, tylko się liczy masło. No, ale, ale, no. Że wkroi w plasterki? Musisz skrobać, bo zmarznięte.
Zawsze skrobię i zawsze słyszę, że trzeba skrobać.
Ja już tego nie mogę słuchać.
I potem zostawiam dziury w tym, w tym, w tym co owija masło, to robię takie...
Tak jak Janusz Kowalski pokazał, jakie dziury w boisku Tuska.
Tak.
Tak wyglądają dzisiaj boiska Donalda Tuska i on chce rządzić Polską.
Dokładnie. I robię takie dziury w, tym, w tej folicy, potem zawijam to masło ten, ale ciężko się to smaruje.
Trudno się, trudno się wylosowało.
Wolałbym mieć maselniczkę normalnie i stamtąd, tak jak u rodziców Moniki jest maselniczka, normalnie się nabiera masło i ten.
Masełko mam.
Z Piątnicy, no bo skąd?
Wiesz, jaka jest prosta bardzo tips and tricks, żeby masło nie było twarde? Bardzo prosta.
Wsadzić do reklamówki w lodówce.
Nie wkładać go do lodówki.
To tu. <laughs> Cicho, ja mówię.
Niech upadnie ten mit, kuźwa, Karola, który jest przeseksualizowany i zjebany. Włodek, wsadzić do dupy.
A to nie było... A to, nie, to nie było rozseksualizowane, to było śmieszne.
Nie no, ale był... A nie no, w chuj pewnie gówno, dupa.
No dobra, nieważne.
Jest git. Chcesz tips and tricks na masło, żeby się smarowało i równocześnie nie jełczało?
Cicho, ja mówię. No. Nie jełczało?
Nie jełczało.
Jełczało, no. To wsadzić je do dupy.
<laughs> Nie wierzę, Mati, kurwa. Rany boskie.
Dawaj, jestem gotów.
Wkładasz masło do pojemnika takiego.
Jakiego?
No podłużnego. Po, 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 kurwa, nie wiem, z plasti- w Tigerze.
Gdzie kupuję taki pojemnik? W Ikei? Co z
W Tigerze. Czyli taki zwykły pojemnik plastikowy.
Co z Tiger?
Może być. Nie, Copenhagen Tiger, Copenhagen.
Poza energetykiem. Co? Stary, nie ma ani jednego sklepu Tiger nigdzie.
Ale pieprzysz bzdury. Pisz Tiger Kraków.
Ja nie wiedziałem, że to...
Pisz Tiger Kraków. Na mapsach.
Co?
Nie wiesz, że nie znasz Tigera. No Tiger to jest taki sklep ze wszystkim. Mało coś tych Tigerów, to prawda?
Co?
O, no bo wie, że długopis, nie, że długopis kupisz, że kubek kupisz, że czajnik, tak, taki z wszystkim, z niczym, no, tak.
A to wygląda jak dla dzieci trochę. Naprawdę? Okej. Tiger? What?
Że parasolkę kupisz, walizkę, tak.
Sorry. Nie, to kojarzę Action, kojarzę Pepco.
No to to jest coś takiego, tylko że niby ładniejsze, bo to jest, ale też ceny tam takie są.
Z Flying Tiger.
A dawniej się to nazywało Tiger, ja mówię Tiger i każdy mówi na to Tiger.
Aha. I co? Kupuję?
A po prostu ja mówię, a to kurwa, Tiger.
Że pudełko. Mam kupić pudełko. I wsadzam masło w pudełko?
Kupujesz takie pudełko, wkładasz to masło i zalewasz wodą.
No. A mówiłeś to chyba kiedyś, że wodą.
Bo co się nie miesza z wodą?
Gówno.
<laughs> Ja pierdolę! Ja pierdolę! Chuj, zabiję się. Nie, koniec. Proszę mnie zamknąć. <laughs> A ja miałem taką nadzieję w oczach, kurwa. Co się nie miesza z wodą? No.
Tłuszcz.
Tłuszcz. Brawo. Brawo, Włodeczku. Super.
To, to jest
Gówno! Ale jak ty wystrzeliłeś z tym w ogóle, co się nie miesza z wodą? Gówno!
O, mówisz, mam kojarzę. <laughs> Kojarzę Tiger. Taki z pierdółkami na Fredryjańskiej jest chyba.
No jasne, że... No.
Takie stacjonarne AliExpress z wyselekcjonowanymi produktami.
No, no, no. Dokładnie. O, fajne, widzisz to?
Fajne, okej.
Widzisz? <laughs> Nie pij gówno.
Pójdziemy kiedyś.
Pójdzie, tam nie ma po co iść, stary, to nie jest sklep.
Mówię, że chcesz pudełko mam tam kupić.
Nie, chodzi o to, że gdzie kupisz takie pudełko?
<laughs>
No w Tigerze kupisz takie pudełko na pewno, bo to jest sklep z takimi rzeczami. Kurwa, Ja nie wierzę.
Okej.
Cała ta historia tak się sprowadziła do gówna.
Gówno, odpowiedź to gówno.
Kochani, dziękujemy wam bardzo. To był...
O czym był dzisiejszy odcinek? Jeszcze raz, żeby badać krew, testosteron.
O testosteron. Test, głównie testosteron, a potem...
I co się nie miesza z wodą, przypomnijmy?
<laughs> Gówno. I tłuszcz.
Aha!
Kochani, to był Lekkostronniczy czwartkowy.
Który się nie miesza.
To jest mój kolega Karol Paciorek.
To jest mój kolega Włodek Markowicz.
A wy jesteście stronniczy.
Lekko. Badajcie się.
W sensie organoleptycznie. Możecie się nawzajem też.
Można, można. Tylko consent. Pamiętajcie, consent.
Mogę jakbyś poczuł.
Nie.
Do jutra, Mati.
Trzymaj się, Mati, mocno.
Trzymaj się cicho.
Mocno, mocno.
Cicho.
Mocno.
Janusz, Janusz, do pracy!
Dlaczego nie protestujecie, jak zabierają pieniądze?